No i witam Państwa bardzo serdecznie z tej strony Olipoli. Widzowie, słuchajcie. W poniedziałek jest już... Dobrze mówię? W poniedziałek chyba. Czekajcie, zaraz Wam powiem dokładnie. Widzowie, w poniedziałek, dobrze mówię, 8 lipca jest ósmy odcinek Życia Gangu. 14... Nie, 14? Nie, 11 lipca, czekajcie, zaraz Wam powiem. Dokładnie. 11 lipca, dziewiąty odcinek Życia Gangu. I to już jest koniec sezonu. W czwartek, 11 lipca, koniec sezonu pierwszego. A już 15 lipca jest nowy sezon Życia Gangu, już drugi. Mam nadzieję, że będziecie. Napiszę wam zaraz w społeczności, kto będzie. I no w sumie mogę wam to zdradzić. Napiszę wam na społeczności, kto będzie też głównym bohaterem. Wiadomo, kto odgrywa głównego bohatera, to jestem nim ja. A w sumie podam wam tutaj listę. Dowiecie się, no chociaż nie. Dowiecie się osoby, które ze mną będą, a mojej osobowości się dowiecie już 15 lipca. Dobrze, widzowie, już tutaj scrolluję sobie. Widzowie, kolega, widzowie, znacie na pewno Tomasa. Wiele, 14% go lubiło z Życia Gangu pierwszego sezonu. Osoba, która odgrywała Tomasa, już nie będzie go odgrywała, tylko będzie odgrywała Michaela Hiltona. OG Gangu Marco. Go już nie będzie, widzowie, na kanale, tylko będzie inna postać za Marco. S1, Życie Gangu, jak już mówiłem, w przypadku Tomasa, był Marco. Osoba odgrywająca Marco już go nie będzie odgrywała, tylko będzie odgrywała Marcusa Smitha. Nazwisko, nie wiem czemu Smith, ale no tak sobie wymyśliłem. I ta postać też, i ta osoba też sobie tak wymyśliła. <clears throat> Widzowie, kolejna osoba, która pojawiła się w sumie w szóstym odcinku i siódmym Życia Gangu tego pierwszego sezonu, będzie już w S2 od początku. Będzie odgrywała Vincenta Simonsa. Widzowie, nawiązanie do Simonsa nazwiska. Osoba też, która dopiero co dołączyła do mojej ekipy w Życie Gangu S2, czyli sezon drugi, będzie miała swoją postać, będzie odgrywała Harry'ego Simonsa. Harry Simmons, właśnie widzowie, co z Harrym Simmonsem? Tutaj Harry Simmons się dalej rozwija w koszykówce. No, a no tutaj po prostu ktoś sobie wymyślił, że chce być Harrym Simmonsem, więc nim będzie.
Kolejna osoba, która też znowu co dołączyła nowa do mojej ekipy. W życiu gangu S2 będzie miała swoją postać, będzie odgrywać Jimmy'ego Miltona. Widzowie, tak, Jimmy Milton, nie wiem w sumie, tak sobie wymyśliła. Będzie w gangu na pewno, wszyscy będą w gangu. Widzowie, moja postać, dowiecie się już 15 lipca, kto to będzie. A no właśnie, widzowie, no do tego Harry'ego Simonsa wróćmy do tematu prawdziwego życia. Jak wiecie, od w sumie widzowie, nie wiem, od miesiąca chyba, zaraz wam powiem dokładnie od kiedy. Od miesiąca mi się wydaje, tylko nie pamiętam którego dnia. Tu wejdę sobie na swój kanał. Mam to wszystko na komputerze, widzowie, podgląd, bo tak z głowy bym nie powiedział, bo nie pamiętał. Szybciej. Widzowie, od miesiąca chyba. No zaraz, no chyba tak, od miesiąca. Tak mi się wydaje. No właśnie, widzowie, Słab był 3 lata później w życiu gangu. No ale no okej, trudno. Widzowie, od 2 miesięcy już mamy serię Życie Gangu i od 2 miesięcy na moim kanale jest ciągle jakby Życie Gangu. Nie mam prawdziwego życia. Ostatni odcinek z prawdziwego życia był 4 miesiące temu. 21 lutego. To pamiętam, jak to nagrywałem. Więc widzowie, GTA 5, w sumie no po co ja to zrobiłem? Prawdziwe życie, sezon 5 będzie na kanale. Nie wiem jeszcze kiedy, ale tak jak mówię, prawdziwe życie powraca na kanał. Możliwe, że znowu będzie główną serią Prawdziwe Życie, jak było wtedy. Póki co prawdziwą, główną serią na kanale jest Życie Gangu. Ale no, możliwe, że Prawdziwe Życie będzie główną serią. Nic nie obiecuję, ale raczej będzie Prawdziwe Życie główną serią. Życie Gangu ma swój urok, fajnie mi się to nagrywa. Mogę, wiecie sobie. Przeczytam wam wszystkie tytuły i ile miało łapek w górę. Te wszystkie filmy w sensie. Przełączę się z innego konta na swój główny kanał, na którym nagrywam Życie Gangu i Prawdziwe Życie. Czyli na Olipoli, widzowie. Wchodzę na kanał. Nie interesuje mnie ten kanał, tylko interesuje mnie mój kanał. Przecież przełączyłem się na... Boże, widzowie. Czemu mi poboczny kanał? Dobra, super. Nie obchodzi mnie ten kanał. Poboczny. Interesuje mnie mój kanał. Widzowie. Pierwszy odcinek z serii Życie Gangu.
Pierwszy odcinek właśnie to jest z życia gangu, czyli który był ile? 2 miesiące temu, 2 maja tego roku. Widzowie, tutaj oczywiście zapoznanie z serią nową, z nową postacią. I tytuł był Roblox Życie gangu, odcinek pierwszy, Travis miał wypadek. Tak jak było, Travis miał rzeczywiście wypadek. Widzowie, ma to 35 wyświetleń. I to jest spoko. Drugi odcinek Życia Gangu jest 3 maja, dzień później. Jest to Roblox Życie Gangu, odcinek drugi. Zostałem złapany. Widzowie, wtedy mnie tak strasznie brzuch bolał, że nie dałem rady nagrywać dalej. Więc po prostu tak wyszło, jak wyszło. Było to, ma to aż 4, ma to 40 wyświetleń. Ale jest fajnie. Widzowie, ten odcinek się fajnie nagrywał. Tą całą serię się fajnie nagrywa. No, czekajcie, czekajcie. No dobra. Trzeci odcinek Życie Gangu, 13 maja. Czyli 10 dni po tym drugim odcinku. Ma 28 wyświetleń. I to był tytuł Roblox Życie Gangu, ten odcinek trzeci, czyli hashtag 3. Dostałem 20 tysięcy dolarów, czyli 20K dolarów. No i tutaj już pojawił się stan konta. Później czwarty odcinek, w którym dołączył do nas Thomas Silva, czyli w sumie osoba, która gra Thomasa, czyli Artur. Tak samo Julka się pojawiła na kanale, czyli OG Gangu, Marco. Dobra, widzowie, to było 16 maja, czyli 3 dni później. Masz 90 wyświetleń. To jest coraz bliżej do 100 wyświetleń. I tytuł brzmi Roblox Życie Gangu, odcinek czwarty. Mamy nowego członka gangu, widzowie. To było fajne uczucie, jak Tomasz do nas dołączył. I tu nie wiedziałem, jaki mam stan konta, więc dałem po prostu znaki zapytania, wykrzykniki, tak. Jestem super. Później 1 lipca, odcinek piąty Życia Gangu ma 26 wyświetleń, ale jest ok, nie przejmuję się tym. Tytuł Roblox Życie Gangu, kupiłem Ferrari, czyli odcinek piąty. No i tutaj stan konta, inspiracje już były też pokazane. W gotówce mamy 0 dolarów, ale w banku mamy 400 tysięcy dolarów. Ciekawe. Widzowie. 5 lipca 2024, odcinek szósty z życia gangu. 15 wyświetleń. Jest spoko. Widzowie. Roblox Życie Gangu, odcinek szósty, 3 lata później. I to był ten swap czasowy. Nasz bohater miał, czekajcie, ile miał? 19 lat, teraz ma 22.
Tomas ma 23, bo miał 20, a Marko ma 26, bo miał 23. No. <clears throat> To jest inspiracja, no to nie, to nie to. No i tu stan konta, no to jest te 400 tysięcy dolarów. To już były osoby z nowe, które dołączyły niedawno do ekipy, to już one były. No i co, 5 lipca, czyli dzisiaj tak naprawdę. Odcinek 7 Życia Gangu. Ma 5 wyświetleń na ten moment, no mało, nie powiem, że nie. Widzowie, tytuł Roblox Życie Gangu, odcinek 7, nowy wróg. Widzowie, stan konta 400 tysięcy dolarów, tu był już Tomas, Travis i nowe osoby. Czyli widzowie, nowy wróg, to jak już słyszeliście na filmie, gang czerwonych. Widzowie, możliwe, że w ósmym odcinku i dziewiątym będziemy z nimi walczyć. Ale na dziewiąty sezon, tak jak już mówiłem, koniec sezonu pierwszego. No niestety. Odejdziemy od gangu niebieskich i będziemy już w zupełnie innym gangu. Dobra, widzowie, robię z siebie pajaca, wiem o tym. O Boże, moje gardło. Widzowie, jeszcze tak pogadaj, chcę sobie z wami pogadać. Pierwszy odcinek na moim kanale był rok temu, bo jakie to były stare czasy. Rok temu, 2023. Roblox Driving April. Taki był tytuł. I tam zapoznanie. Później był pierwszy odcinek z pierwszego sezonu Prawdziwego Życia. Wtedy już się pojawiła seria na kanale. Ja pierdzielę, widzowie. No, że wy mnie wtedy oglądaliście, to było super, widzowie. Dziękuję wam za to, że mnie oglądacie do tej pory od roku. Content super się szykuje z gierek. Boże, jakie miałem wtedy włosy, widzowie. Tragedia. Wtedy mi rodzice do pokoju wchodzili, teraz nie wchodzą na szczęście. O Boże. Później był drugi odcinek. Znaczy kupiłem nowy samochód w pierwszym sezonie. Ciekawe. Później były dwa odcinki z Minecrafta <laughs> na tym serwerze Dawida Coxa, czyli Dawida Projekt 12. No i co? No i pierwszy sezon, koniec, to był trzeci odcinek. Ciekawe. Czemu ja zrobiłem tylko trzy odcinki? Ale no okej, trudno, zrobiłem tylko trzy odcinki. To koniec sezonu, widzowie, no ciekawe. Później był Roblox Prawdziwe Życie 2, odcinek pierwszy, początek i koniec sezonu. Właśnie, o co z tym chodziło? Widzowie, zacząłem sezon drugi i go zakończyłem, ponieważ miałem planu na niego. I nie chciałem ciągnąć tego, więc wolałem po prostu, no, skończyć sezon i skończyłem, tak? W taki sposób, jaki skończyłem, ale no skończyłem. A ten pewnie pierwszy sezon też nie miałem pomysłu w ogóle na nagrywki. Widzowie, Roblox Życie Gangu 3, czyli sezon trzeci, odcinek pierwszy, powrót do Oliwiera.
Widzowie, wtedy nasza postać jeszcze się nazywała Oliwier, ale zmieniliśmy to na Franklin Clinton, tak jak już mówiłem. Widzowie, później był odcinek problem z netem, że nie mogłem nagrywać w ogóle Robloxa, nic nie mogłem. Nie mogłem po prostu nagrywać serii Prawdziwe Życie, więc no niestety tak było, jak było. Później GTA 5 Życie Franklina. Widzowie, już czekajcie. Dwa odcinki z GTA były ciekawe. No spoko. Później, widzowie, drugi odcinek z trzeciego sezonu Prawdziwego Życia pod nazwą Plany. Widzowie, nie pamiętam, co ja tu w ogóle robiłem, nie chcę mi się tego oglądać. Ale coś tam pewnie mówiłem. I powinien być trzeci odcinek, a ja dałem czwarty odcinek, bo się walnąłem w obliczeniach. No i jest Roblox Prawdziwe Życie 3, odcinek czwarty. Tu kosztowało mi 1 000 000 dolarów, sorry, na końcu, widzowie, skończyła mi się po prostu pamięć w telefonie i nie miałem jak dalej tego nagrywać. A tu kupiłem po prostu McLarena. Później piosenka Dziękuję za 100 subów. Wbiliście tak szybko to 100 subów, że to szok. 10 miesięcy temu 100 subów. Ciekawe. Później koniec sezonu, czyli ten piąty odcinek, w której powinien być czwarty, ale no jest piąty. Wyszło jak wyszło, wielki finał, czy to koniec Franklina Clintona. No i to był koniec sezonu, dlatego że no troszeczkę już mi się nie chciało.